Codziennie trzymasz go w dłoni, sprawdzasz wiadomości, robisz zdjęcia, słuchasz muzyki. Bez niego trudno wyobrazić sobie dzień, stał się naszym narzędziem pracy, rozrywki i kontaktu ze światem. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak naprawdę powstaje iPhone? To urządzenie, które wygląda tak prosto, a w rzeczywistości kryje w sobie tysiące precyzyjnych elementów. Zanim trafi do twojej kieszeni, przechodzi niezwykłą drogę od ziarenka piasku, przez hutę, laboratoria i fabryki, aż po sklepy rozsiane po całym świecie. Dziś zajrzymy tam, gdzie technologia łączy się z nauką i perfekcją. Zobaczmy, jak powstaje jeden z najbardziej rozpoznawalnych produktów na Ziemi. To Świat od kuchni. Historia iPhone'a zaczyna się w miejscu, o którym mało kto myśli, nie w nowoczesnym laboratorium, lecz w kopalni. To właśnie piasek kwarcowy, bogaty w tlenek krzemu, jest punktem wyjścia, to z niego powstaje krzem, materiał, który stał się fundamentem współczesnej elektroniki. Zebrany piasek trafia do huty, gdzie topi się go w temperaturze ponad tysiąc czterysta stopni Celsjusza. W efekcie powstaje czysty, błyszczący kryształ, podstawowy składnik procesorów. Z tego kryształu tnie się cienkie krążki, zwane waflami krzemowymi. Każdy z nich ma zaledwie kilka milimetrów grubości, a to właśnie na nim w przyszłości powstanie mózg iPhone'a. W specjalnych pomieszczeniach zwanych clean roomami rozpoczyna się proces, który przypomina drukowanie mikroskopijnych układów. Za pomocą wiązek światła i chemii tworzy się maleńkie ścieżki przewodzące prąd. To właśnie one stają się neuronami procesora. Każdy chip zawiera nawet piętnaście miliardów tranzystorów, które działają jak miniaturowe przełączniki. Otwierają się i zamykają miliardy razy na sekundę. Aby stworzyć taki układ, potrzeba setek precyzyjnych etapów. Nad całym procesem czuwają roboty i komputery. Tutaj nie ma miejsca na przypadek, jedna drobinka kurzu może zniszczyć całą serię. To najbardziej skomplikowany etap powstawania iPhone'a, moment, w którym z surowca rodzi się inteligencja. Gotowe chipy trafiają do fabryk montażowych, gdzie zaczyna się kolejny etap – tworzenie obudowy i wnętrza. Aluminium, z którego powstaje korpus iPhone'a, jest najpierw topione, potem formowane w precyzyjne kształty, a następnie polerowane do idealnej gładkości. W tym samym czasie powstaje ekran ze szkła wzmacnianego jonowo, które musi być odporne na tysiące dotknięć i przypadkowych upadków. Bateria, aparaty, głośniki, sensory. Każdy z tych elementów trafia na swoje miejsce z dokładnością do mikrometra. Roboty i ludzie współpracują, by stworzyć urządzenie, które wygląda jak jeden, idealny blok metalu i szkła. Tutaj nie ma miejsca na błąd. Nawet niewielkie przesunięcie oznacza odrzucenie całego egzemplarza. Kiedy iPhone jest już złożony, trafia do działu testów. Każdy egzemplarz przechodzi serię prób. Upadki, drgania, ekstremalne temperatury, a nawet kontakt z wodą. Specjalne roboty wciskają przyciski tysiące razy, ekrany są przesuwane mechanicznie, a mikrofony testowane pod różnymi kątami dźwięku. Wszystko po to, by upewnić się, że każde urządzenie działa perfekcyjnie. Jeśli coś nie spełnia wymagań, produkt jest natychmiast odrzucany. Tu nie chodzi tylko o jakość, to filozofia, dokładność, która stała się znakiem rozpoznawczym Apple. Po przejściu wszystkich testów, gotowe iPhony trafiają do pakowania. Każde pudełko składane jest ręcznie, a jego zawartość sprawdzana kilka razy. Z magazynów w Chinach telefony ruszają w podróż samolotami cargo, statkami i ciężarówkami. Docierają do sklepów na całym świecie, od Nowego Jorku po Tokio. A potem trafiają do rąk ludzi, takich jak ty. Każdy z nich przeszedł tę samą drogę. Od ziarenka piasku, przez ogień, stal i technologię, aż po twoją kieszeń. To historia o precyzji, nauce i ludzkiej wyobraźni. To świat od kuchni.
Audio Jungle.